Serdecznie witamy wszystkich gości przybyłych na obchody sześćdziesiątej piątej rocznicy powstania Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Komisji Edukacji Narodowej w Dębnie.
W imieniu pani dyrektor, pracowników szkoły i organizatorów dzisiejszego spotkania serdecznie witamy wszystkich obecnych. Cieszymy się, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie i że będziecie Państwo dzisiaj z nami.
Szczególnie gorąco pragniemy powitać burmistrza Dębna, pana Grzegorza Kulwickiego,
Kierownika Wydziału Oświaty, Kultury i Sportu, panią Ewę Świderską,
radnego Rady Miejskiej w Dębnie, pana Dariusza Gaczyńskiego,
dyrektorów placówek oświatowych naszej gminy, panię Małgorzatę Matkowską, Sylwię, Sylwię Urbaniak, Joannę Łazorczyk, Izabelę Jach, Dorotę Ulicz, księdza Sebastiana Połońskiego oraz księdza Grzegorza Chmielińskiego,
dyrektorów i kierowników gminnych instytucji, panię Joannę Raub, Monikę Piotrowską, pana Stanisława Lenkiewicza,
byłego dyrektora naszej szkoły, pana Wiesława Romanowskiego oraz dostojne grono emerytów.
Przewodniczącą Rady Rodziców panią Ewelinę Czarnak.
Rodziców i uczniów. Drodzy goście, jubileusz szkoły jest okazją do wspomnień, które choć odległe, zawsze pozostają w pamięci. Pomimo że czas je porządkuje, zwykle dodaje im blaski, a nieraz sprawia, że pewne zdarzenia umykają z pamięci. To jednak dźwięk szkolnego dzwonka przywołuje je wszystkie ponownie. Baczność! Sztandar Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Komisji Edukacji Narodowej w Dębnie wprowadzić. Do hymnu szkoły.
Pochodnie z dwóch wieków podjęłaś nam szkołą, by płonąć dla sprawy ojczyzny kochanej. Żar myśli praojców rozniecasz na nowo i w trudzie upornym oświetlasz nam drogę. Dla Ciebie dziś biją nam serca gorące, Ty wskazuj nam drogę do ludzi i gwiazd. Przyszłości entuzjazm, przyszłości dzisiaj, daj dzieciom jak ramię, by lepszy był świat. Przyszłości entuzjazm, przyszłości dzisiaj, daj dzieciom jak ramię, by lepszy był świat. Dziedzicem zostałaś zaszczytnej komisji, co sprawy narodu podjęła przed laty, a jednak tyś dla nas najstarszy rówieśnik, jak malwa, co wrasta, uroczyste nam kwiaty. Dla Ciebie dziś biją nam serca gorące, Ty wskazuj nam drogę do ludzi i gwiazd. Wrócimy po latach z wyprawy po słońce, do Ciebie jak wiosną, jaskółki do gniazd. Wrócimy po latach z wyprawy po słońce, do Ciebie jak wiosną, jaskółki do gniazd.
Po hymnie. Baczność. Sztandar Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Komisji Edukacji Narodowej w Dębnie wyprowadzić.
Drodzy rodzice, uczniowie, nauczyciele, goście, którzy zaszczycili swoją obecnością naszą uroczystość. Każdy jubileusz skłania do refleksji nad mijającym czasem. Staje się okazją przywoływania najpiękniejszych wspomnień. Pozwala także docenić to, co osiągnęliśmy wspólnie i indywidualnie. Motywuje również do podjęcia aktywności, które pozwolą uczniom poznać lepiej swoją szkołę, jej patrona, a także zintegrować się. Nasza szanowna jubilatka jest pełnoprawną emerytką, która mimo wieku nie zamierza odchodzić na emeryturę. Wręcz przeciwnie. Dzisiejsza szkoła to dwadzieścia dwa oddziały, trzystu osiemdziesięciu ośmiu uczniów, dwa oddziały przedszkolne, pięćdziesięciu pięciu nauczycieli i dziewiętnastu pracowników administracji i obsługi. Jubileusz szkoły to nie tylko przepiękne, przywołuje przepiękne wspomnienia minionych lat szkolnych, ale skłania także ku refleksji nad mijającym czasem. Nasza szkoła, a właściwie jej kadra pedagogiczna, nigdy nie bała się wyzwań. Przeprowadziła szczęśliwie społeczność szkoły przez wiele burzliwych wydarzeń i reform. Była szkołą zbiorczą liczącą osiemset sześćdziesięciu siedmiu uczniów, średnio po trzydziestu ośmiu w jednym oddziale. Dali radę, bo kto jak nie my, nauczyciele, którzy pomagali zrozumieć otaczającą rzeczywistość. Stali na straży wartości, uczyli patriotyzmu. W naszej jedynce zawsze najważniejszy był i jest uczeń, jego rozwój intelektualny, bezpieczeństwo zarówno fizyczne, jak i psychiczne. Dbamy o to, by kadrę pedagogiczną stanowili nauczyciele o wysokich kwalifikacjach, aby uczniowie byli otoczeni właściwą opieką psychologiczną i medyczną. Mieli możliwość skorzystania z pomocy doradcy zawodowego czy psychologa szkolnego. Od zawsze mogliśmy się chwalić sukcesami i osiągnięciami naukowymi i sportowymi. Wychowankowie szkoły, którzy opuścili i nadal opuszczają nasze mury, niejednokrotnie napawali nas dumą i poczuciem, że choć w maleńkiej części mamy w ich sukcesach swój udział.
Wśród absolwentów naszej szkoły jest wielu wybitnych przedstawicieli świata nauki, kultury, medycyny, muzyki, humanistów o znaczących osiągnięciach, dziennikarzy, inżynierów i nauczycieli, nawet tych, którzy pracują w naszej szkole. Patrząc na tych mądrych, inteligentnych i nieprzeciętnych ludzi, czujemy się szczęściarzami, że dane nam było spotkać się w tych murach. Przemijają wokół nas ludzie i zdarzenia. Ze szczególnym wzruszeniem myśleć dziś będziemy o tych nauczycielach, pracownikach szkoły, absolwentach, którzy odeszli. Pomimo że już nie ma ich wśród nas, pozostawili po sobie niezatarty ślad w naszych sercach, umysłach, ślad swojego istnienia. Pozwolę sobie wspomnieć pier- dyrektorów. Pierwszym był pan Kazimierz Modliborski, kolejny pan Antoni Gonka, pan Jan Wysokiński, pan Zygmunt Bielarz, ostatnio pożegnana przez nas pani Alina Nawrocka, czy nasze koleżanki i koledzy, pani Iwona Ryż, Janusz Sopiński, pani Alina Oryszczuk i wielu tych, z którymi nie dane mi było pracować. Dziękujemy dawnym nauczycielom i dyrektorom obecnym na uroczystości. Dyrektorzy pan Wiesław Romanowski, pasjonat filmowania i nagrywania, pan Jan Baranowicz, który mnie przyjął do pracy, pan Ryszard Patkowski, z którym dzieliłam jeden stolik w pokoju nauczycielskim, pani Wioletta Grzebińska. Przez sześćdziesiąt pięć lat szkoła zmieniła się. Nie ma już dawnych mebli, pomocy dydaktycznych, jest za to dziennik elektroniczny Librus, komputery, nowoczesna hala sportowa oddana do użytku w dwa tysiące dwunastym roku, zmieniająca po części oblicze naszej jedynki, kompleks boisk czy tablice interaktywne. Powoli wkraczamy w dwudziesty pierwszy wiek. Ale nadal najważniejszy jest młody człowiek, który pełen ufności wkracza, wkracza w mury magistry jedynki, a my staramy się sprawić, aby uwierzył w swoje siły, nie bał się marzyć i sięgać gwiazd. Dajemy uczniom możliwość zaprezentowania talentów i zainteresowań, a także sprawdzenia się w różnorodnych olimpiadach, konkursach, zawodach sportowych. Jesteśmy dumni z ich osiągnięć. To oni są wyznacznikiem naszego nauczycielskiego sukcesu. Laureaci i finaliści licznych konkursów kuratoryjnych, matematycznego kangura, sukcesów sportowych na miarę powiatu, województwa, a nawet Polski. Trzymam kciuki za ich dalszy rozwój i oby się moje marzenia spełniały.
Motyw- motywujemy uczniów do pracy, podejmowania wyzwań, ale również uczymy odpowiedzialności za efekty podejmowanych działań. Wszyscy kochamy naszą dostojną emerytkę jedynkę i często wracamy do niej myślami, jak niegdyś jaskółki do gniazd. Pragnę wyrazić wdzięczność wszystkim, którzy wspierali i wspierają naszą szkołę. Serdecznie dziękuję władzom, organowi prowadzącemu, naszym nauczycielom, wszystkim rodzicom, sponsorom, ludziom szczerego serca. To dla nas radość i przywilej mieć wokół siebie takie osoby, współpracować z nimi i czuć ich wsparcie dla naszych działań. Na koniec zwracam się do moich uczniów z przesłaniem. Pamiętajcie, że cała mądrość ludzka zasadza się na tym, czego człowiek nauczył się w szkole, ale przekonujemy się o tym dopiero później. Serdecznie dziękuję za Państwa obecność w tak szczególnym dla nas dniu. Skończyliśmy sześćdziesiąt pięć lat. I jak mówi poeta, nikt żywy w kraj młodości raz drugi nie wraca. Młodość raz, raz już miniona, minęła niezwrotnie. Ale praca w jedynce temu stwierdzeniu zaprzecza, bo kolejne roczniki uczniów powodują, że ciągle mamy od czterech do piętnastu lat. Trwajmy w tym przekonaniu. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy pani dyrektor. Prosimy o zabranie głosu burmistrza Dębna, pana Grzegorza Kulwickiego.
Szanowna Pani Dyrektor, drodzy nauczyciele, emeryci, seniorzy, drodzy nauczyciele, rodzice, uczniowie, zaproszeni goście, bardzo, bardzo serdecznie Wam dziękuję za to wprowadzenie i przypomnienie historii Szkoły Podstawowej numer jeden. Absolutnie nie wyglądacie na sześćdziesiąt pięć lat. <laughs> Pamiętam doskonale pięć lat wcześniej, kiedy się spotykaliśmy na sześćdziesięcioleciu. Dziewczyny wszystkie takie same, które wtedy występowały, bardziej doświadczone, ale kochani, myślę, że te sześćdziesiąt pięć lat i te ostatnie lata działalności Szkoły Podstawowej numer jeden to jest przede wszystkim duma, satysfakcja dla wszystkich, którzy mieli możliwość i mają możliwość w tej szkole pracować, ci, którzy pracowali. Bardzo serdecznie dziękuję za przypomnienie tych osób, które rzeczywiście tworzyły tę szkołę, dzięki którym ten fundament, ta szkoła rozpoczęła swoją działalność, kontynuowała, prowadziła taką bardzo, bardzo intensywną pracę u podstaw, można powiedzieć, zgodnie chyba z założeniami właśnie waszej patronki Komisji Edukacji Narodowej. Kochani, dzisiejsza obecność również wszystkich pracowników innych placówek oświatowych, jednostek kultury pokazuje, że szkoła, która jest w pewnym W gminie, jakaś szkoła, która funkcjonuje w pewnym środowisku, to pewien element większej składowej części. Wszyscy uczniowie, którzy wychodzą z tej szkoły, są jednocześnie częścią, jednocześnie częścią tej społeczności. Stąd jakby wszyscy świętujemy dzisiaj jubileusz tej szkoły, bo dla nas wszystkich jest to wspaniałe święto. Kochani, w życiu przychodzą chwile, kiedy trzeba sobie zapytać się, po co to wszystko, dlaczego to wszystko robimy, jaki to ma sens, czemu to wszystko służy. Myślę, że edukacja to jedna z takich najbardziej trudnych, newralgicznych, ale też fascynujących dziedzin życia ludzkiego. Z jednej strony nauczyciele to ci, którzy mają za zadanie codziennie się spalać, wypalać, żeby inni mogli płonąć. To strasznie trudne zadanie. Wiemy doskonale, jaki też jest odbiór, ale też wiemy doskonale, ile trudu kosztuje, wy nauczyciele najwięcej to wiecie, ile kosztuje trud, wychowanie przede wszystkim. Wychowanie, kształcenie, edukacja młodego pokolenia. Jak wiele trzeba trudu, cierpliwości i wytrwałości w to włożyć. Doskonale wiedzą to też rodzice, którzy tak naprawdę od, od najmłodszych lat i potem przez etap szkoły wkładają całą swoją siłę, energię po to, żeby najmłodsze pokolenie wychować. Wiecie to wy, drodzy uczniowie, którzy dzisiaj opuszczacie częściowo mury tej szkoły, niedługo opuścicie, pójdziecie dalej w świat. Pamiętajcie, zawsze noście w sobie ten, ten pierwotny korzeń, z którego powstaliście, skąd wyszliście, ze szkoły podstawowej numer jeden. I wy, uczniowie, i wy, nauczyciele, wy, rodzice, bądźcie zawsze dumni z tego, skąd jesteście, z jakiej szkoły pochodzicie i jaką tożsamość zbudowaliście przez te lata. Serdecznie wam gratuluję tego pięknego jubileuszu. Dziękuję za dzisiejsze zaproszenie, że mogę tu z wami być i wspólnie z wami świętować. Życzę dalszych wspaniałych sukcesów. Życzę przede wszystkim tego, żebyście, jak mówił Marek Aureliusz, mieli zawsze cierpliwość do znoszenia tego, czego znieść się nie da, siłę do zmieniania tego, co się da zmienić, ale przede wszystkim mądrość, żeby odróżniać jedno od drugiego. To w życiu jest bardzo ważne. I kochani, jeszcze jeden mój ulubiony. Doskonałość nigdy nie jest jednorazowym aktem. Zawsze wynika z tego, że jest to ciągły proces. Życzę tego ciągle Szkole Podstawowej numer jeden, aby nieustannie się jeszcze bardziej wznosiła ponad szczyty. Zawsze można jeszcze lepiej. Jest doskonale. Wierzę, że będzie cały czas na takim poziomie, a z każdym rokiem jeszcze lepiej, jeszcze wyżej, jeszcze prężniej, jeszcze mocniej. Gorąco, mocno Wam tego życzę za dzisiejsze święto. Serdecznie Wam tego święta gratuluję szanownej sześćdziesięciopięciolatce Szkoły Podstawowej numer jeden, która wcale sześćdziesięciopięciolatką nie jest. Myślę, że równie dobrze jest pełna młodości i radości. Serdecznie gratuluję pani dyrektor. Proszę przyjąć te kwiaty i skromny upominek na rzecz szkoły. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo panu burmistrzowi za ciepłe słowa i za to, że zawsze możemy liczyć na pana wsparcie, wyrozumiałość i niezmienną przychylność. Prosimy o zabranie głosu przewodniczącą Rady Rodziców, panią Ewelinę Czarnak.
Jako przewodnicząca Rady Rodziców chciałam serdecznie podziękować w imieniu swoim i wszystkich, wszystkich rodziców Szkole Podstawowej numer jeden za pomoc w rozwoju naszych dzieci. Większość z nas chodziła do tej szkoły, tak jak i nasi rodzice. Szkołę tworzymy wszyscy, kadra pedagogiczna, panie i panowie z obsługi oraz kuchnia, uczniowie i rodzice. Bez jednych by nie było drugich. Na takich właśnie uroczystościach jak jubileusz sześćdziesięciopięciolecia powinien, powinno się dziękować każdemu, kto stworzył naszą społeczność szkolną w Jedynce. Rada Rodziców dziękuję za dobrą współpracę. Zapraszam Pani Dyrektor i wicedyrektora.
Pani Ewelino, w imieniu uczniów, nauczycieli dyrekcji chcielibyśmy za Pani pośrednictwem wyrazić wdzięczność całej Radzie Rodziców za Wasz wkład w naszą edukację, za to, że dzięki Wam nasza szkoła pięknieje, a nasze szkolne sukcesy są zawsze nagradzane. Dziękujemy.
S P jeden, nasza kochana jedyneczka. Dziękuję pięknie Radzie Rodziców na ręce pani Eweliny, pani Małgorzaty i też dla pani Eweliny pięknie dziękujemy w imieniu wszystkich, wszystkich nauczycieli i całej kadry pracowników z naszej szkoły.
Prosimy o zabranie głosu kierownika Wydziału Oświaty, Kultury i Sportu panią Ewę Świderską.
Szanowni Państwo, oczywiście bez cytatu się nie obędzie. Tomasz Fuel napisał kiedyś takie słowa. Jeśli posiadasz wiedzę, pozwól innym odpalać od niej swoje świeczki. Zwracam się dzisiaj do Was wszystkich, do szacownego grona pedagogicznego, do uczniów, do absolwentów, do emerytów, do pracowników obecnych, emerytowanych, do tych, którzy przez sześćdziesiąt pięć lat tworzyli, a w przyszłości jeszcze tworzyć będą tę społeczność. Dziękuję za to, że codziennie możecie odpalać to zarzewie ognia i tlić to światełko tak długo, aż ono będzie w odległości dalekiej, dalekiej w przyszłości nadal świeciło. Dziękuję wszystkim tym, którzy odpalali ten ogień w przeszłości, bo on w niektórych z nas tkwi do dzisiaj. A wszystkim, którzy, którym przyjdzie i którym, którzy staną na tej drodze w jedynce w przyszłości, życzę dużo siły i optymizmu. Miłego świętowania.
Dziękujemy. Prosimy o zabranie głosu panią Izabelę Jach, przedstawicielkę placówek oświatowych.
Szanowni Państwo, drodzy uczniowie, ja również, cytując poetę, wszyscy coś przejmujemy i czegoś się uczymy. Zarówno od tych, którzy byli przed nami, jak i od tych, którzy są z nami. Szanowna Pani Dyrektor, grono pedagogiczne, pracownicy, uczniowie Szkoły Podstawowej numer jeden imienia Komisji Edukacji Narodowej w Dębnie.
Z okazji jubileuszu sześćdziesięciopięciolecia szkoły składamy Państwu gratulacje, wyrazy szacunku i uznania pod adresem wszystkich, którzy przez ponad pół wieku otwierają drzwi świata nauki przed młodym pokoleniem. Niech kolejne lata staną się inspiracją do dalszej realizacji planów i zamierzeń, a następne dziesięciolecia przyniosą wiele sukcesów i radość. Życzymy uczniom, aby nadal szkoła była dla nich drugim domem, dla nauczycieli ulubionym miejscem pracy, a dla pani dyrektor źródłem satysfakcji. Z wyrazami uznania dyrektorzy szkół i przedszkoli gminy Dębno. Gratuluję.
Dziękujemy. Prosimy o zabranie głosu panie Joannę Rau i Monikę Piotrowską.
Szanowni Państwo, szanowni uczniowie, reprezentujemy kulturę i chciałybyśmy powiedzieć, że kultura z edukacją się przyjaźni. Bo, e, moi drodzy, dzisiaj taki piękny występ zapoczątkował i przecież to jest kultura. I to jest piękne, że się przenikamy. I drodzy Państwo i drodzy uczniowie, chciałabym przemycić prywatę. Ja również jestem absolwentką Szkoły Podstawowej numer jeden i kochani, szkoła mnie ukształtowała absolutnie. Do dziś, myślę, mogę być tym, kim jestem i przyjaźnię się naprawdę z mojej klasy z uczniami. Wspominam cudownie nauczycieli i był to wspaniały czas. I dzisiaj również jestem poruszona tym, że mogę świętować z wami wiek emerytalny, <laughs> ale tak jak dzisiaj się przewija, nie odchodźcie, kształćcie dalej, bądźcie. I z moją koleżanką chciałybyśmy życzyć wam siły i wytrwałości, zarówno dzieciom, rodzicom, jakby na, jak również nauczycielom. Ale jedno, co mi przychodzi do głowy, drodzy Państwo, to wzajemny szacunek. Szanujmy się wzajemnie w tych czasach i nie dajmy się. Na ręce pani dyrektor i pana dyrektora przekazujemy nasz upominek.